Nie, ale on nie jest dobry i kiedyś mnie i moich braci próbował nauczyć szachów. E, tu ciekawostka. W ogóle ja do czwartego roku życia myślałem, że ja mam piętnastu braci, a potem się okazało, że po prostu do czwartego roku życia mieszkaliśmy w gabinecie luster. Ja najznaczniej, no, gruby brat, chudy brat z wąsami. E, czwarty rok mego życia wybił i urodził się mój brat i matka powiedziała: nie, nie mieszkamy już w cyrku, jedźmy dalej. I oddam też jej to, że ona chciała nas elegancko wychowywać nadal na jedynaków. Dokładnie. I podzieliła dom tak horyzontalnie. Mi przypadła ta dolna część, więc długie lata myślałem, że moi rodzice są też rodzicami krowy i kurczaka. To jest Cartoon Network. Ale nauka z tego taka, nie uczcie dzieci szachów, jak są głodne. Bo mój ojciec, wiecie o co chodzi, odwrócił się tam po maślankę, jak już miał wszystko rozłożone, patrzy z powrotem. Gdzie konie są? A my... Zjedliście konie? Z kopytem! Ha! Mówię, no dobra. I słuchajcie, bez kitu. Rozłożył na planszy tylko piony po jednej i drugiej stronie i mówi tak, dobra, no, tak o, pęk. I to, co zbijesz, to twoje. I my tak, i to są szachy? Tak, czemu nie? To są szachy. I my, uzbrojeni w tę wiedzę, poszliśmy do liceum. I gdzie jak były wyzwania szachowe jakieś, nie? Ktoś kładzie planszę, a my dobra, pa, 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 pa. O kurwa, samymi pionami nas rozjebią, mocni są w kurwę. Nie, nie. Mój ojciec kochał szachy, naprawdę. Czasem wracał z chaty, wiecie, wracał do domu, taki naszaszony, ja cię kręcę, waliło od niego szach, o, się uwalał tam od tych partii, tak ble, nie? To go nie budziliśmy, ale tak po czterech dniach, już jak mu obcinamy paznokcie, mówimy, mordo, to, to się, to, to się musi zmienić.